Prawdziwe kaczuchy.
Tutaj są też małe kaczuszki, o.
Jakie fajne kaczuszki.
I tutaj jest fajna Marcelinka i Amelka biegnie teraz.
Marce. Dzień dobry, kaczuszki.
Wszyscy na występie.
Czy ty masz na imię Marcelinka?
Tak.
Marcelinko, czy ty dzisiaj będziesz występować? A powiedz mi, jakąś będziesz miała ciekawą rolę?
Tak.
Abyś nam powiedziała tą rolę, pamiętasz coś z tego?
No Marcelinka, powiedz wierszyk.
Pamiętasz? Powiedz wierszyk, Marcelinko.
Moja
Babcia to pewna kuchajka.
to świetna
Oj, pięknie.
miesza czary w rondelkach i...
I gajka.
Tak, jak się nazywasz?
Cześć, Tosia.
A jak twój braciszek ma na imię?
Borysek.
Borysek.
Antosia, powiedz nam, jakie dzisiaj będzie święto w przedszkolu?
Kto do ciebie przyjdzie?
Babcia Kasia.
Babcia Hania, tak?
Kazia.
Kazia, przepraszam, babcia Kazia.
Brał cudną Jaś kapelę, cóż to będzie za wesele? Są tu skrzypki, są tu basy, cóż to będą za hałasy? Rączki wyciągamy, wszyscy wyciągamy rączki. Dylu, dylu, na badylu, tirli, tirli, plum, plum, plum.
A ja?
A ty też? Dla babci i dla dziadka. Proszę, trzymaj. I proszę.
A tak.